Siema wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek, tym razem jest to gierka Teamfight Tactics, w którą gram sobie już od mniej więcej, można powiedzieć, tygodnia. Mam 9. poziom, zresztą jak się tutaj pokazuje profil? Nie wiem, chyba nie da się pokazać zresztą profilu, więc dobra, nieważne, zobaczcie, mamy tutaj taki jakby można powiedzieć karnet bojowy, który można sobie kupić. Ja mam tą wersję bezpłatną. Tutaj do 10 poziomu dostanę jakąś emotkę za darmo, więc spoko, jest 30 poziomów i to trwa jeszcze z 8 tygodni, coś takiego, więc no jeszcze troszkę potrwa. No a my dzisiaj zagramy sobie na spokojnie giereczkę, myślę, że tutaj teamem kosmicznymi piratami oraz laserowcami, ale to jeszcze zobaczymy, więc dobra, klikamy sobie ready, mam rangę żelazo dwójkę, ale rankingowych meczy gram mało. Po prostu gram sobie tak można powiedzieć, w przerwach od grania w Brawl Stars, więc polecam wam sobie też pobrać. Gierka jest trochę ciężka na początku, ale potem myślę, że w miarę spoko. Sam nie jestem dobry, w ogóle zaczynam, można powiedzieć, więc jeżeli wygracie już trochę czasu w tą gierkę, więc piszcie mi rady w komentarzach, ja na pewno będę wasze komentarze czytał. No my już się widzimy, jak się gierka załaduje. Mamy już giereczkę, więc super. Okej, mamy tak zwane przeze mnie koło fortuny, czyli po prostu wybieramy sobie postać na początku i weźmiemy sobie tego ziomka z shotgunem, co stoi właśnie przede mną. To jest Graves, taki jakby można powiedzieć to ból w Brawl Stars. I a propos właśnie Brawl Stars, dzisiaj wlatuje odcinek z Teamfight Tactics, ponieważ nie miałem co wrzucić, dlatego że wczoraj miałem dostać paczkę i byłby to srebrny przycisk, lecz niestety kurier do mnie nie dojechał, paczki nie dostałem, dlatego dzisiaj jest właśnie odcinek z Teamfight Tactics. Jutro, jeśli dostanę srebrny przycisk, to będzie odcinek z kamerką, jeśli nie, to będzie odcinek kupuję Horus Bo, bo właśnie dzisiaj jak to oglądacie, to Horus Bo będzie dostępny w sklepie, a tam w niedzielę może będzie właśnie w ten odcinek z kamerką, nie wiem, zobaczymy. Ale dobra, tutaj sobie ominiemy to. Mamy już tutaj ostatnią walkę z tymi potworkami. Mam Malphite'a, Gravesa oraz Luciana chyba bodajże, tak on się nazywa. Więc w sumie spoko, Malphite'a bym zamienił sobie na Dariusa, bo on jest też kosmicznym piratem. Odblokowałbym wtedy ten bonus kosmiczni piraci, bo jak widzicie po lewej stronie tam mam odblokowane tylko laserowcy. A właśnie tutaj jak macie kilka postaci z daną umiejętnością, to ona się wam tam odblokuje w tym rogu i każda z tych właśnie umiejętności coś tam dodaje, na przykład Chronomistrz pozwala tam szybciej atakować co 4 sekundy, kosmiczni piraci tam dodają, że łatwiej się zdobywa golda i tak dalej, więc ja tutaj najczęściej gram właśnie kosmicznymi piratami, bo Łatwo mi się to gra, łatwo zdobywać te postacie na początku oraz praktycznie ani razu chyba nie miałem poniżej piątego miejsca, bo jak widzicie, jest aż 8 graczy, wszystkich macie wypisanych po prawej stronie i właśnie ani razu chyba nie byłem poniżej piątego miejsca tym oto zestawieniem postaci. I naprawdę bardzo fajnie mi się gra tymi postaciami, dlatego najczęściej gram właśnie takim teamem. Też próbowałem pilotem mecha oraz czarodziejkami, ale no niezbyt mi szło, więc zawsze pozostaję właśnie przy tym. Ok, mamy Luciana, więc sobie go kupimy. Co tutaj jeszcze ciekawego mamy? No na razie nic niestety. Tutaj jest ten Blitzcrank, ale no niezbyt bym go chciał kupić. Wolałbym jakiegoś Dariusa, bo jeszcze nie mam niestety. Więc dobra, no poczekamy sobie, zagramy sobie tutaj giereczkę. Myślę, że potem wam to będę ucinał, bo w sumie cała gierka trwa około 35 minut, coś takiego, więc no nie chcę, żeby odcinek trwał ponad 35 minut, więc coś tam wam poucinam i będziemy co jakieś kilka gierek się widywać. Więc dobra, tamten przeciwnik ma Malphite'a, Luciana i jakąś jeszcze postać. Nie wiem w sumie, kto to jest, bo jeszcze nie znam tych wszystkich postaci, ale my sobie bez problemu tutaj radzimy. To jest chyba druga gierka już i mamy kolejnego wina, więc bardzo fajnie. Zajmujemy aktualnie chyba pierwsze miejsce. Zaraz zobaczymy. Tak jest, chyba jest pierwsze miejsce lub drugie, bo tamten ziomek również wygrał. Mamy dwa winki jak na razie widzicie. Pierwsze miejsce mamy teraz, więc spoko. Mamy Gravesa na drugi poziom, kozak, czyli dwie gwiazdki, więc Lucian też na dwie gwiazdki. O kurde, bardzo fajnie. Jeszcze jakbym miał tutaj Dariusa w sklepiku, to bardzo fajnie. No niestety nie mam, szkoda. Więc dobra, dajmy sobie tego Leona. No niezbyt, niezbyt ta postać, ale okej. Okej, kto tam jest? Leon, Leona, a nie Leon. Blitzcrank, to jest chyba Yasuo oraz Ziggs, czy coś takiego. Według mnie ta postać strasznie mi przypomina po pierwsze Dynamike'a. Czasami mnie mega wkurza tymi minami, ale udało się wygrać, więc fajnie. Mamy 3 winki jak na razie, więc spoko. Więc bardzo dobrze nam w sumie idzie jak na razie, ale to jest początek, więc zobaczymy, jak tam będzie później. Jeszcze w ogóle ani razu nie zrobiłem wina, najwięcej to miałem 2 razy drugie miejsce. O, mamy koło fortuny, więc zobaczymy, co tutaj uda nam się zabrać z tego koła. My będziemy brali jako ostatni postać, ponieważ mamy pierwsze miejsce, w sumie to mamy też drugie miejsce, bo ten ziomek ma też 100 HP. A zaczynają osoby brać postacie właśnie, które mają najmniej życia.
Co my tutaj możemy wziąć? Możemy wziąć V, bo on jest cyborgiem i osiłkiem chyba, a jak widzicie, to tam po lewej stronie mi pod laserowcami pisze cyborg 2 na 3, więc jak go dodam, to odblokuję bonus cyborgów, więc będzie spoczko. Okej. Więc wracamy sobie teraz i kogo my tutaj mamy? Mamy Ezreala. Ezreal też jest spoko, bo jest laserowcem i do tego jest on również chronomistrzem, więc to jest naprawdę spoko. Mamy też cyborga Fiore, ale on jest za jednego golda, czyli jest jakby tą najsłabszą postacią według kategorii, bo tam są szare, zielone, niebieskie, fioletowe oraz złote. Złote jest czasami bardzo ciężko mieć, na przykład ja zazwyczaj to miałem dwie na mecz, tak średnio, a no więcej niż dwóch w jednym meczu nie miałem. Choć mogłem kupić, ale nie kupiłem, bo one kosztują aż 5 golda i no czasami w ogóle nie wiem, czemu one są legendami, bo zadają najmniej damage na przykład z mojej drużyny. I tutaj będziemy mieli chyba przegraną pierwszą, tak jest, no niestety przegraliśmy, więc już na pewno pierwszego miejsca nie będziemy zajmować, no cóż, szkoda troszkę. Ten ziomek, co z nami właśnie wygrał, ma teraz pierwsze miejsce. Okej, co on tutaj miał w ogóle? Malphite'a, Blitzcranka, no to są naprawdę mega mocne postacie na początek, lecz później wydaje mi się, że one już są słabe. Okej, mamy teraz rundę z potworami. Mieliście tam cięcie przed chwilą, okej. No my teraz wiecie, to bez problemu sobie pokonamy, dostaniemy jakieś bonusy, jakieś postacie, troszkę golda. Właśnie tutaj są po lewej stronie również takie, nie wiem, przedmioty to można nazwać i właśnie jak połączycie niektóre z tych przedmiotów, no to potem one dodają jakieś fajne bonusy. Jeszcze mamy czarodziejkę, ale ona pójdzie do sprzedania, bo jest bezużyteczna właśnie w moim teamie, więc dwie sztuki złota dla nas i teraz mamy 15 golda, będę mógł sobie tutaj odświeżać. Mamy Ezreala, więc sobie kupujemy. Mamy tutaj Fiorę, ale Fiorę nie kupujemy. Jest Graves, jest Darius, w końcu jest Darius, więc spoko. Więc będziemy mogli go w sumie za chwilkę wrzucić za Jace'a, albo nie, poczekamy, aż będzie piąty level i wtedy będziemy mogli dorzucić kolejną postać. No jak widzicie, tutaj przedmioty nałożone na Jace'a. Mam piąty level, więc Dariusz również już jest na planszy. Nie wiem w sumie, jak to też potnę, ja tak mówię też cały czas, a większość walk wam poucinam. Dwie wygrałem przed chwilą, pewnie wam ich nie pokazywałem. Teraz zagramy sobie ostatnią, trzecią walkę. No i zobaczymy, jak nam pójdzie w tej ostatniej walce. Potem będzie koło fortuny, potem będą dwie walki i będzie na końcu walka z robotami, więc pewnie będę wam robił, że Usunę, wytnę wam te dwie walki potem i obejrzymy sobie już tą ostatnią walkę na potworki. Okej, widzicie, ten Dynamike rzucił taką kulkę, nie wiem, to jest kulka, co leczy ich, czy zadaje mi damage, ale strasznie mnie wkurza czasami ten Dynamike i jest naprawdę OP czasami, więc dajcie znać w ogóle, z czym tego Dynamike'a można powiedzieć grać tutaj. Okej, przynajmniej udało się wygrać, mamy 3 winki znowu, więc ładnie idzie. Zajmujemy jak na razie trzecie miejsce, więc w sumie jakoś źle nie jest. Tamte ziomki naprawdę mają bardzo dobre składy i myślę, że w top 4 skończymy tutaj w tej giereczce, ponieważ jedna osoba już odpadła i tam ta siódma osoba też ma już dosyć mało życia. Co my teraz możemy sobie wziąć? Jest Dynamike, ale Dynamike jest mi bezużyteczny. Jest Darius, więc Dariusa sobie weźmiemy. Okej, wracamy już z nim. Co my teraz mamy w sklepie? Mamy w sklepie, no na razie nic, niestety. Dalej nic ciekawego, więc szkoda. Ezreal jest do ulepszenia, spoczko, więc kupujemy. No i teraz możemy sobie zamienić Dariusa, tego co wylosowaliśmy przed chwilą na kole fortuny, z tym właśnie co mieliśmy, bo on ma przedmiot, więc tam zawsze coś to doda. I widzimy się z walce z potworkami. Dobra, więc mamy walkę z potworkami, kupujemy Gravesa, czy tam Grave, nie wiem jak to mam w ogóle czytać. Okej, nic ciekawego w sklepiku jak na razie. Graves kolejny, jest Graves na trzeci poziom, Cox, jeszcze Darius. Super, Graves na trzeci poziom, więc trzygwiazdkowa postać to jest postać na maksymalnym levelu, już więcej się nie da ulepszyć, więc kozacko. Zazwyczaj to mam po jednej takiej osobie, jednej postaci na meczyk. Raz miałem nawet trzy postacie na trzecim poziomie i właśnie wtedy zająłem drugie miejsce, więc zobaczymy, jak nam się teraz uda. No i dobra, teraz będzie pierwsza walka, ale my się widzimy w tej ostatniej, czyli trzeciej przed kołem fortuny. Ale najpierw zobaczymy sobie, co tutaj jest w sklepiku. No na razie nic ciekawego. No również nic, troszkę szkoda, bo trochę marnuję tego golda. Nie wiem, czy właśnie nie lepiej go dawać w level, więc teraz dałem. No i dobra, dalej nic niestety, Darius jedynie był. No i widzimy się już w ostatniej gierce. Mamy ostatnią gierkę, jedną wygrałem, drugą przegrałem, więc zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Zamieniłem miejscami Gravesa z Jace'em, ponieważ dosyć często mi on padał, ponieważ jest on na pierwszym poziomie, Graves na trzecim, więc mam nadzieję, że to coś da. Tak jak mówię, gram około półtora tygodnia, coś takiego codziennie po jednej gierce minimum, tak z dwie, bo wiecie, gierka trwa troszkę pół godziny, ja też puszuję w Brawl Stars, więc za bardzo czasu też nie ma, żeby więcej grać, ale gierka naprawdę bardzo fajna, podoba mi się. Pierwsze jak ją widziałem, to tak niezbyt byłem do niej nastawiony, w ogóle ciężko mi było jakby ogarnąć wszystkie te rzeczy, bo jest naprawdę dużo rzeczy do zrozumienia w tej gierce, zanim się zacznie w nią grać, ale myślę, że jak to zrozumiecie, to naprawdę już będzie wam bardzo się miło grało. Okej, walka wygrana, więc w sumie spoko, jedna wygrana, potem była przegrana, teraz wygrana. No i teraz będzie koło fortuny. Zobaczymy, co tam ciekawego możemy na nim wylosować. Mamy tutaj cały czas tego V dwugwiazdkowego i lecimy na koło fortuny. Co tutaj mamy? Mamy legendę, jak widzicie, tego smoka to jest legenda oraz tam jest jeszcze jedna legenda, którą wzięliśmy, którą weźmiemy w sumie, a nie wzięliśmy. Okej, mamy ją, nie wiem w sumie, co to jest za postać. Jeszcze chyba tej legendy nie miałem, zawsze miałem Gangplanka, Miss Fortunę albo Ekko, a właśnie tej postaci jeszcze nie miałem, więc jestem ciekaw, jakie ona daje bonusy, więc zaraz sobie zobaczymy. Okej, wracamy już i co to jest ciekawe? To jest jakiś trash. Chronomistrz oraz łupieżca manny, dobra, więc spoko, on mi aż daje dwa bonusy, jak widzicie. Teraz mamy odblokowane bonusy łupieżca manny, kosmiczny pirat, laserowiec oraz chronomistrz. Więc to jest naprawdę spoko. Ta postać mi aż da dwa bonusy, więc to jest naprawdę OP. Ma on pierwszy poziom, więc zobaczymy, jak sobie będzie radził. No i lecimy tutaj już do ostatniej giereczki. Ok, mamy ostatnią gierkę, czyli potworki. Powiem wam, że tak średnio się spisuje ta postać. No, powiem wam, że naprawdę ona dość często pada. Nie wiem dlaczego w sumie i jakoś jak jest rozpiska damage'a zawsze po prawej stronie, no to zawsze on jest tam na przedostatnim miejscu około, więc w sumie nie wiem. <laughs> Możecie dać znać, z jakim teamem go wykorzystywać, ale wydaje mi się, że tutaj jest lepsza Gangplank albo Miss Fortuna. Ogólnie Miss Fortuna jest mega kozakiem, bo ona tak z daleka strzela te wszystkie strzały tak po bokach i wydaje mi się, że to jest naprawdę mega OP postać. W sumie nie wiem, bo za bardzo jeszcze się nie znam na tej gierce, więc tak jak mówię, jeżeli wygracie w tą gierce, to piszcie oczywiście w komentarzach wszystkie jakieś rady i tak dalej. Ja na pewno będę te komentarze czytał oraz możecie dodawać mnie do znajomych. Ja mam nick Panda Gaming 4 chyba, jeśli się nie mylę. Zresztą na początku odcinka było oraz na końcu odcinka zobaczycie też w tym jakby lobby początkowym. Ok, do niego dodajemy sobie ten przedmiot. No i widzimy się w ostatniej walce. Mamy ostatnią walkę. Tamte dwie chyba jedną wygrałem, drugą przegrałem, już nie pamiętam. Ale okej, możliwe, że tutaj nam się uda coś zrobić, chociaż nie, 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 teraz już padły dwie postacie, Nie mamy już szans, chociaż nie, nie, nie ma szans, ale mało brakło. Mało brakło, jedynie dwie postacie przeżyły, więc było blisko, ale ten ziomek, z którym graliśmy, on był chyba drugi. Tak, tak jak mówiłem, jedną przegrałem, drugą wygrałem. Jest Ekko, Ekko jest cyborgiem i jeszcze czymś, więc spoko, zawsze możemy go wziąć, więc sobie bierzemy. Jak coś, to go sprzedamy za 5 zł, więc w sumie jakoś najgorzej nie jest. Ja zawsze biorę zazwyczaj albo te postacie, co mi są potrzebne, co są na tym kole fortuny, albo zawsze jak już nie mam nic, czego potrzebuję, to biorę po prostu według najdroższej kategorii, żeby potem sobie sprzedać i mieć jak najwięcej golda. Nie wiem w sumie, czy dobrze tak robię, ale wydaje mi się, że to jest spoko taktyka. Okej, on jest cyborgiem oraz infiltratorem. Mógłbym go zamienić w sumie z tym Thresh, czy jak on się tam nazywa, bo według mnie on jest troszkę słaby. Ale zostawimy go jeszcze na jedną rundę i zobaczymy, jak mu pójdzie. Lucian jest w sklepie, więc Cox kupujemy od razu. No i nic, czekamy na ostatnią gierkę, czyli gierkę z tutaj ziomeczkami. Ok, Blitzcrank, Master Yi, co tam jeszcze jest, Zoe. Kurde, chyba to przegramy ewidentnie. Teraz już myślę, że wam nie będę ucinał gierek, bo to jest już, można powiedzieć, końcówka gierki. Aktualnie czy... O, Miss Fortune jeszcze miał. Trzecie miejsce, jak widzicie, mam, ale myślę, że tutaj możemy jeszcze spaść na czwarte. Teraz przegrałem. Naprawdę ten pierwszy i drugi ziomek mają mega mocne składy. Okej. Jest Dariusz w sklepie, więc spoko. Zamienimy sobie tego Ekko z Thresh, bo on jest według mnie no słaby. Chociaż nie, bo on mi aż daje dwa bonusy. Dobra, Dariusa kupujemy. Okej. Pełną tutaj półkę można powiedzieć, że mam. No i myślę, że teraz wam już nie będę ucinał tych gierek, po prostu będę je komentował oraz będziecie widzieć wszystko aż do samego końca rozgrywki. No bo ten początek nie jest jakiś taki ekscytujący, można powiedzieć, a już końcówka myślę, że jest dosyć ważna i jeżeli będziecie oglądać moje gierki, to ktoś, kto się zna, na pewno w komentarzach mi będzie mógł doradzić, bo według mnie końcówka, dzięki końcówce jakby można się więcej dowiedzieć niż z początku, nie wiem. Możecie też dać znać w komentarzach, czy kolejne odcinki robić długie, czyli pokazywać całą gierkę i odcinek by trwał jakieś pół godziny, czy właśnie ucinać to tak jak teraz. No i teraz mam szczerze mówiąc problem, dodaję drugą legendę.
Ale myślę, że tutaj będziemy mieli ewidentnie problem, żeby wrócić na to trzecie miejsce i chyba skończymy na tym czwartym. Ale teraz walka z potworem na trzecim, na trzech gwiazdkach, więc no dosyć mocna jest teraz ta postać, ale chyba tylko raz na nią przegrałem, szczerze mówiąc, bo grałem chyba chronomistrzami i mistrzami miecza czy coś takiego i wtedy właśnie mi się nie udało na nią wygrać, a tak to zazwyczaj właśnie takie giereczki wygrywam. No i okej, teraz pewnie jeśli przegramy, to już odpadniemy. Mamy jakiś fajny przedmiot, nie wiem w sumie co to. Odkupienie. Gdy posiadacz tego przedmiotu zginie, jego sojusznicy zostaną uleczeni o 800 zdrowia, więc spoko, damy to do tego Thresha, bo on szybko ginie, więc myślę, że to się przyda. Jedną postać możemy dodać, więc dodajmy sobie Jinx, która jest laserowcem i odblokowuje nam laserowca na poziom czwarty, więc w sumie spoko. Teraz gramy, można powiedzieć, decydującą gierkę, bo jeżeli przegramy, no to niestety koniec i odpadamy na czwartym miejscu. Okej, coś mi tam przyciągnął, Luciana mi przyciągnął i niestety padnę, chociaż uleczyłem się. Może jeszcze coś z tego wyjdzie, 3 na 2. No niestety nie, ajajajajaj, niestety odpadam na czwartym miejscu, więc w sumie na 8 graczy zająłem czwarte miejsce, więc chyba jakoś najgorzej nie jest. Tak się prezentowały postacie u tych graczy z topki. W sumie nikogo nie mieli na trzecim poziomie, dosyć dziwne. A to by było właśnie na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek z Teamfight Tactics Wam się spodobał. 3000 lajków, kolejny taki odcinek. A to by było na tyle. Cześć!